Siemaneczko, moi drodzy, w kolejnym odcinku symulatora naszej kochanej kozy i owcy. Ze mną jest nikt inny jak kozioł Grafi.
Eee.
Jestem ja, owca Simba. I lecimy z kolejnym zadaniem. Jak ktoś nie widział, co się działo w poprzednim odcinku, to oczywiście y, jest y, link y, w górnym rogu ekranu, a my lecimy dalej. Dobra, co my te...
To se leć, te, te.
Co my te...
Ja, to, to, mnie ta dostawa pizzy to mnie tak nie ten.
No dlatego ja też zmieniłem.
Ja sobie muszę.
O.
Ała! Ej, co mnie tu ten... Ty, chodź tu, chodź tu. Który ty, ty, ty mnie, ty mnie, ty, ty różowy gadzie, ty mnie potrącił. Masz pizzą, masz pizzą. Ej, da się go tak wysadzić?
I...
Znaczy wysadzić się go na pewno da, jak się go...
Dobra. A wiesz, co jest najśmieszniejsze? Wiesz, gdzie było ostatnie pudełko pizzy?
Uwaga! Uwaga, będzie bu... Chciałem powiedzieć, że będzie boom. No to się zrobiło boom.
Wiesz, gdzie, wie, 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 wiesz, gdzie było ostatnie pudełko od pizzy?
Dobra, to teraz...
Ciężko byłoby zobaczyć, że jest różowe.
Co było w różowym aucie, czy jak?
Nie. Ciężko byłoby zobaczyć, że jest różowe, bo było na górze, e, tam gdzie wysadziliśmy atomówkę. I tam nie ma kolorów.
Aha, okej, czaję.
Tam, tam nie ma kolorów.
No. I... Hmm. Co ja bym chciał?
Dobra, to teraz trzeba znaleźć sobie kolejną... O! Kolejne zadanie.
Hmm.
O, jedno pudełko od pizzy jest na tym, na kominie tego budynku. Jedno jest na rampie ko-, o, obok tego, bu-, ta, ta, tam gdzie ten... Jeszcze jest dużo tych pudełek, ale my już nie musimy ich zbierać. Na szczęście. <laughs>
Siema!
Tak.
Chodź tu, chodź tu! Łap kaczkę, łap kaczkę, łap kaczkę,
Nie będziesz, nie będziesz we mnie rzucać kaczkami.
łap kaczkę, łap kaczkę.
Nie chcę, dziękuję, nie lubię.
No jak nie lubisz, nie lubisz kaczek?
Nie.
No ty, to ty ten, y, ra, coś tam jesteś.
Nie wiem, nie wiem ile mogę powiedzieć, no.
Ty, chodź tu, będziemy z, chodź tu, będziemy z nim.
Raś, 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 ryś, czy
Będziemy, chodź tu, będziemy grać. <laughs> Tak, jestem e, e, Ryś. E, e, będziemy z nimi w piłkę grać. <laughs> Ciekaw jestem, o co tu chodzi.
kopytkówka. Ej, ale nie licz mnie!
<laughs> No czekam na ciebie. No ej, ale to jest czekanie na resztę graczy.
To... No, ale to nie licz mnie!
No już przestałem.
Ej, jak ja cię zaraz po, bo jak ja cię zaraz poliżę...
To nie, dziękuję. No ej, ale nie wyrzucaj mnie, tylko...
Nara. Ej, ale no to, no to startuj. W takim wypadku.
No nie mogę, bo mam oczekiwanie na resztę graczy, bo ty się nie zgodziłeś.
No a ja nie mam teraz... O, czekaj. Teraz.
No to teraz zrób ty.
Rozpocznij.
Dołącz. Aha, pomiędzy sobą będziemy grać.
Nie.
Tak.
Chyba. Wbij gola do własnej bramki, by wygrać. Co? Gdzie jest piłka? Ktoś, ktoś widzi piłkę?
Tak.
A to baw się z nią, tam baw się. Ja sobie zaczekam. O ty gadzie jeden, ty.
<laughs>
Ej, co jest? No, chodź tu.
Gramy arbuzem. <laughs>
Mhm.
Ciekawe, ciekawe, co teraz będzie za piłka.
Znowu arbuz. Nie! Ej, bo to nie, to jest to, kto, kto złapie, ten wygrywa, nie? To trzeba to, to opanować. Nie! Hehe, mam cię.
<laughs>
Ej, dobra, mam, mam, remisik mamy.
Nie!
Doturlała się! <laughs> Wygrałem.
Ale oj, oj nie, oj, oj, będziesz miał ciężki żywot dzisiaj. Oj, ciężki żywot będziesz miał. Będziesz tego żałował.
Stałem,
Tak, bo wygrałeś. A nie, no spoko.
stałem w kopytkówkę? Nie, wystarczy raz.
Tak, bo wygrałeś kopytkówkę. No, to, o, to, o, to gdzie, gdzie ucieka? O, nie, muszę cię pierdyknąć.
<laughs> Szukam ko...
Po co ty nad tym szlabanem skakałeś, jak można było prze, przebiegnąć pod nim?
To co? O, tu coś jest. Jest!
Tak, statuetka.
Mam?
O, a mnie ta drukarka rozprasza.
Gumi?
Ej, ta, bo ty masz skrzydełka, to ty masz łatwiej tam wskoczyć.
Ale ja wskoczyłem nie używając skrzydełek.
Eee, chyba mimowolnie tak, bo ja mam wrażenie, że tu się nie da bez...
Da się. Ja to y, mówisz o y, odebraniu tego? Ja wbiegłem po prostu.
No to ja próbuję wbiegać ten, chyba że masz, chyba że, chyba że masz coś innego jeszcze.
Wy, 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 nie mam. Patrz.
Ten, ale może masz coś na budkach.
Na budkach to mam przyspieszenie, którego nie używam. Patrz.
No to...
Patrz. Widzisz?
No i... I co?
Wystarczy normalnie biec.
Dobra, ale to nie jest ten y, odstrzał, to nie jest zawsze to wbiegnięcie. Ono nie zawsze łapie. Ja próbowałem chyba z pięć razy pod różnymi kątami i mi to nie, nie łapało.
Dobra, teraz spróbuj się dostać tu do mnie na górę. Bo tam na górę trzeba się dostać. Bo tam coś jest. Jeszcze nie wiem co, ale coś na pewno.
Spróbuj się dostać, kurwa. Całe szczęście, że ja mam, ogarniam pada trochę lepiej niż ty. Kuźwa, drukarka, uspokój się.
A, nie to chciałem.
Nie. O, widzę, że odjebałeś to samo co ja.
No i dupa, znowu mis.
Dobra.
Znowu, znowu nie trafiłem. Czy ja coś mówiłem, że ogarniam pada lepiej niż ty?
No coś mówiłeś.
E, cofam to.
Znaczy, ogarniasz pada lepiej niż ja.
<laughs>
To na pewno.
Ale niekoniecznie w tej grze.
No, no ta, to, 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 to się zgadzam.
No weź tu właśnie, bo tylko jedna.
Uff, pra,
O, oj, bo zaraz, bo zaraz będzie rage quit.
pra, pra, prawie spadłem. A zobacz, jak ja już wysoko, a zobacz, jak ja już wysoko jestem.
Jeszcze powiedz, że no ej, fuck.
I prawie spadłem stąd.
E, nie. Ja się, ja się jak debil cały czas niepotrzebnie dwukrotnie odbijam od, od, od ściany.
O, dwukrotnie się odbijasz od tego. Niepotrzebnie.
No, ej, no, kurwa, ej, właśnie.
Wystarczy raz wbi-, wystarczy raz wbiec i yy, ten.
No właśnie, no to jest.
Raz, raz wskoczyć i, i biegniesz cały czas do góry.
Tak, dobra, teraz, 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 teraz to mnie wiaterek przerzucił za daleko.
Robiłem, ro, robiłem ten sam błąd.
W sumie wiaterek to miał na nazwisko, znaczy miał, ma na nazwisko
Eee, wspomnie... Czekaj, co? Aha.
jeden facet ode mnie z roboty. No, ej, czekaj, bo teraz się...
Wspinanie się.
Ej, pad! Odblokuj się. O, dobra, działa. Chyba.
Tu na, tam na górze chyba nic nie ma. Bo ogólnie to chyba jest tylko dotąd.
No. Ja pierdziu... Nie, to i, i tak nie. I tak, mimo że raz tylko kliknąłem, raz. I tak mnie wywaliło. Pierdziele, jak ja nienawidzę tych wspinaczek w tej grze. Ej, nie, stary, ja mogę się wspinać, kuźwa, w Assassin's Creedzie, yy, w tym, yy, no, yy, w Dying Light'cie i tak dalej, ale w tym głównie, no nie. No, a znowu spadłem, nie. Ej, kuźwa, chyba zaraz skończymy te nagrywki.
To po prostu y, y, przestań się wspinać. Ja zaraz sprawdzę, co tam jest na górze. Zejdę.
No, nie, bo podejrzewam, że to i tak, kuźwa, bez potrzeby się tam będzie wspinanie się.
Ja też, te, też tak podejrzewam, ale wiesz. <laughs>
<laughs> Ale zawsze można, nie? <laughs> Nie, no, to, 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 nie, no to ja to się, ja to się napić muszę.
O. Jest! Jadę, jadę. Tak, mówię. <laughs>
E, e, jadę, jadę to tak się, jadę to tak się nazywa logo Acera, jak go do góry nogami obrócisz.
Good. Jadę.
Siema ziom. Co, jest tam sens włazić, czy nie ma tam sensu włazić?
Nie wiem, jak na razie jadę y, tą. Jadę y, y, liniami energetycznymi. Już chyba czwartą albo piątą minąłem.
I...
Mam wrażenie, że ja przejadę wszystko dookoła. Chociaż nie, chyba tutaj jest koniec.
No to co?
Tak, tu jest koniec.
Nic specjalnego.
A nie, tu nie chodzi o to, że nic specjalnego, bo tutaj jest... E, e, dotarłem chyba do jakiejś rafinerii albo coś w tym stylu. Z wiązką, z, z wiązką Tesli.
Czekaj, pokaż mi. O Mater Dei, gdzieś ty jest?
No mówię.
Coś ty się, to faktycznie, to faktycznie, żeś się ładnie poślizgał.
No, no aż, aż, aż miałem niebieskie płomyczki pod nogami.
Czekaj. No to te, no to te, ta, ta prędkość warpowa to była, nie? Czy jak to się nazywało?
Tak, prędkość warpowa.
No. O, tu mamy kable do tego, do peposzki.
<laughs>
Do peposzki, bo czerwone. O kurwa, złap, złap, złap go.
Ale powiem ci, że chyba tu byliśmy.
W sensie, że tam na dole? Yy, nie kojarzy mi się.
Chociaż może jednak nie byliśmy. Ale to, to tak w skrócie to jest koło naszego rancza, od którego zaczynaliśmy.
No ja, ja widzę, gdzie ty jesteś na mapie. Ej, to tak, to byliśmy tam. Mamy tam wieżę, kaplicę, tak, to jest region, w którym byliśmy.
Tak. A wiesz, wie, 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 wiesz po czym poznałem, że tu byliśmy?
Dobra, to, to, to.
W sensie w tym miejscu, gdzie akurat dojechałem?
Po, e, po tym, po, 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 nie, po tym, e, e, po tym, żeby...
Co, po, po, tej, po tej stodole? Gdzie mi zrzuciłeś, gdzie mi zrzuciłeś traktor na głowę?
E, nie, ja mówię stricte o tej elektrowni, w której przed chwilą byłem. Że w tej, elektro, e, w tej elektrowni byliśmy, bo, się, bo były te rozwalone...
A, no ten.
E, była rozwalona ta, jakiej tam, no... Mm, skrzynka elektryczna i elektryk się przy niej bawił. <laughs>
A. Rozdzielnica.
Da.
No. Kurwa. I, ele-, i elektryka, elektryka, wkurwiać. Przy, przy robocie, jak on ten, swoją robotą się zajmuje, a tego, a tego...
Grzeczy, grzecznie obok niego przeszedłem i nic mu nie zrobiłem.
Ech. Ta, ty i grzecznie, mhm.
Nie, grze, na, na odcinku zobaczysz, że grzecznie.
Stary. Grzecznie to ty się co najwyżej ze swoim, na razie on, co najwyżej ze swoim małym, ze swoim małym obchodzisz, kuźwa, bo cię, bo się boisz, żeby za, bo się boisz, że zaboli.
No, no, no. <laughs> Bez przesady.
A co, lubisz jak boli?
Jezu, nie.
<laughs>
Poza tym na, na, na ból jestem bo, tak troszkę znieczulony.
Ej, ale tam, tam też?
No od pasa w dół.
O kurwa, to, to współczuję. Bo to ani, bo to ani bólu, ani też przyjemności. No. Ej, czekaj, gdzie? Ja nie wiem, gdzie ja lezę w tym momencie. Gdzie ja jestem?
Ja jestem przy tym, przy Swence.
No widzę, to jesteśmy w dwóch totalnie różnych rejonach.
Wie, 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 więc wracam do ciebie. Ja wracałem do ciebie.
Czekaj, nie, ja tu, ja tu gdzieś włażę pod jakąś górę. Jakimiś schodami, ten i tak dalej, tylko cisnę się w górę i w górę i w górę.
<laughs> A ja kontroluję dźwig.
Baw się dźwigiem, baw się. No, kurwa! Kosztu! Nie! Nie, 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 kur... Nie!
Tak, a wie, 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 wiesz, co ja tym dźwigiem robię?
Nie wiem, możesz sobie nawet jajka drapać, nie interesuje mnie to.
Rozu- ogólnie to yy, tą
Okej, dobra, dobra. Jestem, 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 jestem. Jestem na górze. Dobra, jeszcze mnie... Dobra, z Discorda jeszcze mnie nie wywaliło, także luz. E... Jej! Dotarłem do wiecznej, do wiecznej zmarzliny. Hurra! Coś tu kurwa jest więcej? O, pucharek. <laughs> Polecieli! Chuj w dupę.
<laughs> A ja się bawię kulem do wyburzania.
Ej, ale tu jest jakiś taki ten... Dziwny, zamarznięty dildos. Y... Nie wiem, czy mogłem to powiedzieć.
<laughs>
No to się to tak wygląda jak taki y, przerośnięty, y, niekoniecznie adekwatny y, korek
Sieje z <laughs>
analny. Co?
Dostałem achievement sieje zniszczenie i spustoszenie, bo położyłem na środku trasy do samochodów kulę do wyburza...
A, ja, ja spadam.
Kulę do wyburzania.
No, no właśnie, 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 dobra. Ciekawe, czy ta koza się na ten korek może nabić.
Hmm.
Hmm. Czekaj, gdzieś, gdzieś ty w ogóle jest?
C. Tak, ja jestem przy Swence. E, w następnym odcinku już będziemy skrzy-, z-, z-, w następ-,
Ja już, już tu, już tu jestem u ciebie, już jestem u ciebie prawie. Już jestem ten...
no, to na pożegnanie już się będziemy, bę-, będziemy się ju-, ju-, już tutaj razem. E, I ten. I widzimy się w następnym odcinku. Pamiętajcie o łapce, komentarzu i subskrypcji na kanale.
Ze mną był oczywiście nikt inny jak nasz koziołek.
Eee.
No, trzymajcie się, na razie, bajo.